Czerwcowa edycja Transformation Club już za nami. Tym razem spotkaliśmy się w Trójmieście. Temperatura była wysoka nie tylko z powodu panujących na zewnątrz upałów, ale również dynamiki spotkań i dyskusji. Dużo czasu poświęciliśmy na networking, na dyskusję. Chciałbym Państwu serdecznie podziękować za Waszą obecność. Po raz kolejny liczba osób, które nas zaszczyciły swoją obecnością, przerosła nasze oczekiwania. Jest to pierwszy raz, kiedy zrobiliśmy Transformation Club poza centralną Polską, poza Warszawą i po tym doświadczeniu na pewno będziemy chcieli zorganizować kolejne wydarzenia również gdzieś w kraju. Szczególnie chciałbym podziękować naszym prelegentom, którzy nie należą do Dell Technologies. Jest to Norbert Górski z banku ING, Robert Stępniewicz z banku Credit Agricole i Michał Łałak z Integrated Solution. A już dzisiaj zapraszam Państwa na kolejny Transformation Club, który odbędzie się w pierwszym tygodniu września. Dziękuję.